Możliwe, że masz taki okres, w którym na przykład się właśnie uczysz, dużo robisz rzeczy, jakieś sporty, ale na przykład właśnie to, co przeczytasz, to, co na przykład posłuchasz, to nagle sobie myślisz, że tego nie ma właśnie w głowie. Po prostu myślisz o tym i masz pustkę jakby w głowie. I często jest tak, że właśnie możesz tak jakby zbyt się skupiać właśnie na robieniu różnych rzeczy i twój mózg będzie przytłoczony. Mam na myśli, że na przykład tu się możesz uczyć, tu możesz na przykład mieć jakieś relacje, tu możesz na przykład jeszcze jakieś uprawiać sporty, a pod koniec dnia na przykład jeszcze robisz jakieś takie czynności, jak może obstawianie meczy, albo po prostu siedzenie na social mediach. I twój mózg jest przeładowany 5 różnymi bodźcami. Jeszcze przypuśćmy, słuchasz muzyki. No to wiesz, 6 różnych bodźców i to robisz na przykład po kilka godzin dziennie i twój mózg jest strasznie przeładowany. I przypuśćmy, że potem idziesz spać i na przykład śpisz 5 godzin i potem jakby znowu powtarzasz ten cykl. To wyobraź sobie, że właśnie w ciągu tych 5 godzin twój mózg totalnie sobie nie poradzi, aby przetworzyć te informacje. Ty możesz potem rano czuć się jakby źle, ale potem znowu będziesz ładował swój mózg tymi jakby bodźcami, no i znowu na przykład twój mózg będzie jakby naładowany, będzie ok, ale potem znowu kładziesz się spać, wstajesz i znowu nie masz jakby nic w głowie. Więc serio, czasem jest lepiej zrobić o wiele mniej. To może spowodować dyskomfort, jeśli teraz robiłeś bardzo dużo, nagle na przykład te 3-4 godziny zrobić mniej, po prostu nawet chociażby mam na myśli to siedzenie na social mediach, żeby to ograniczyć i na przykład daj sobie te 8 godzin snu i często właśnie będziesz czuł na początku dyskomfort, że ty nagle musisz spać jakby więcej, zrobić mniej, ale uwierz mi, że po prostu więcej ci zostanie w głowie, no bo o to chodzi, no bo tak naprawdę to nie sztuka się jakby uczyć, czytać przez 5 godzin, a potem nic nie mieć w głowie. Lepiej jest poczytać 20 minut i mieć więcej w głowie, niż przez te na przykład 5 godzin i nic. Więc naprawdę staraj się dbać o swój sen i również pamiętaj, że na przykład właśnie taka nauka czy jakieś działanie, no to jest tak jakby, przypuśćmy, zbieranie energii. I w momencie, gdy potem tego nie wykorzystujesz, na przykład na budowanie czegoś, jakiejś relacji czy tworzenia, to ta energia po prostu przepada. Ona się magazynuje, ale gdy jej nie używasz, to ona przepada, więc serio staraj się coś tworzyć i również pamiętaj o tym śnie. To jest bardzo ważne, bo podczas snu twój mózg przetwarza te wszystkie informacje i naprawdę staraj się tak robić, ponieważ nie ma po co marnować, nie ma po co się na przykład uczyć, działać i potem jakby nic z tego nie mieć. Ja dziękuję za wysłuchanie, cześć.